Paco Power, System I Max, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
W pierwszym turnieju Lubelszczyzny w boksie wzięło udział pięciu zawodników klubu sportowego Paco.
Finał trzeciej rundy i koniec pojedynku w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów walczyli Łukasz Kowalski, Klub Sportowy Boks Lublin i Łukasz Kot, Sparta Kraśnik.
Towarzyszył im Mateusz Gątnicki, bardzo doświadczony pięściarz. Mateusz, jak oceniasz poziom dzisiejszych y, zawodów?
Za chwilę werdykt, a za chwilę także kolejne walki.
E, No większość naszych zawodników, e, dla większości tych zawodników to były pierwsze walki, także takie trochę weryfikacja tego, co potrafił w ringu.
Druga walka w kategorii siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Marcin Gobel, Witalij Żało. Obaj zawodnicy reprezentują Klub Sportowy Boks Lublin, a my już
E, bardzo fajnie zaboksował, jak dla mnie Dawid, to była jego pierwsza walka, a słuchał się w narożniku. E, no i realizował to, co, to, co mu podpowiadaliśmy, boksował jak na pierwszą walkę bardzo fajnie.
znamy werdykt i za chwilę
E, oprócz tego jeszcze pierwsza walka to była również dla Ani, e, Grześka i Sebastiana.
ogłosimy.
No Ani niestety się nie udała, miała silniejszą przeciwniczkę, e, przegrała w pierwszej rundzie.
Powiem, że będzie to werdykt jednogłośny.
E, także nie za wiele mogliśmy e, pooglądać, ale mam nadzieję, że e, później się e, ładnie pokaże w następnych walkach.
Trzeba ją zachęcić, bo Ania bardzo się zdołowała tą, tą pierwszą przegraną.
Stosunkiem głosów dwa do jednego walkę w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów wygrał Łukasz Kowalski, Klub Sportowy
No ale miejmy nadzieję, że z walki na walkę będzie już tylko lepiej.
Dokładnie, e, ka-, e, szczególnie pierwsze walki są trudne, też swoją pierwszą walkę przegrałem, także to nic, nic nie znaczy, trzeba dalej trenować.
Boks Lublin.
Jeżeli chodzi o Grześka i Sebastiana, to Sebastian powinien to wygrać dużo szybciej.
A przed nami już kolejny pojedynek w tej wadze. Zapraszam do ringu narożnik czerwony Marcin Gobel i w narożniku niebieskim Witalij Żało.
E, Słuchają się narożnika, jest przed nimi jeszcze trochę pracy, no dopiero będą zdobywać to doświadczenie z, w zawodach.
Obaj zawodnicy reprezentują Klub Sportowy Boks Lublin.
W pierwszym turnieju Lubelszczyzny zorganizowanym przez L O Z B i Berej Boxing Lublin wzięło udział dziewięćdziesiąt pięściarzy.
Pojedynek numer, tak, tak, to już dziewiętnasta punktowana walka dzisiejszego
To jest naprawdę bardzo dużo, chyba nikt się tego nie spodziewał.
E, tak, jest dużo osób na zawodach, e, zawody są fajnie, bardzo fajnie zorganizowane, e, nie ma żadnych spięć, e, organizacyjnie to wygląda bardzo ładnie, także e, zawody jak najbardziej na plus.
wieczoru. Jeśli dodamy trzy pokazowe, które mieliśmy okazję obejrzeć, to już dwadzieścia dwa pojedynki zostały stoczone w ringu rozsławionym szóstym Liceum Ogólnokształcącym.
Jutro finały od godziny czternastej.
Zapraszam do ringu narożnik czerwony Marcin Gobel i narożnik niebieski Witalij Żało.
Wezmą udział również nasi zawodnicy, ci, którzy przeszli do finałów. No i co, będziemy trzymać kciuki.
Pewne jest jedno, że tę walkę wygra zawodnik Klubu Sportowego Boks Lublin, bowiem
Będziesz jako doświadczony pięściarz też im podpowiadał w ringu.
No, będę starał się im pomóc jak najbardziej, to są koledzy z drużyny, także jako drużyna będziemy się trzymać razem, no i zobaczymy.
obaj pięściarze reprezentują barwy tego klubu. Witalij Żało już jest z nami w ringu.
E, liczę, że jutro będą e, bardzo fajne walki i da, nasi zawodnicy dadzą z siebie jeszcze więcej niż dzisiaj.
Zapraszam Marcina Gobela. Jest także już sędzia Jacek Konował.
Mateusz, kiedy zobaczymy Ciebie w ringu?
A nie wiem, nie mam pojęcia, wszystko się okaże.
Co, co w tym momencie robisz?
E, obecnie kończę studia, jestem na piątym roku, także skupiam się bardziej na studiach niż na boksie. Cały czas z klubem e, pracuję, pomagam i teraz nie jako zawodnik, ale tutaj jako sekundant i w innych e, kwestiach, także cały czas jestem z boksem związany.
Kolejny nieprzygotowany zawodnik. Ja przypominam trenerom i zawodnikom, naprawdę nie będziemy tolerować spóźnień.
Trenuję e, dla siebie na razie, także wszystko się okaże.
Będziemy trzymać wszyscy jutro kciuki w finałach, w pierwszym turnieju Lubelszczyzny, który odbywa się w szóstym Elo przy ulicy Mickiewicza.
To nie jest to problem, żeby przygotować się do walki i w regulaminowym czasie pojawić się w ringu.
Dzięki, Mateusz, za rozmowę.
Kategoria siedemdziesiąt pięć kilogramów.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.